Dzień dobry, kochanek Zuby. Myszka Marcysia zamierza rozprawić się z bałaganem w swoim mieszkanku, przez który zgubiła kilka ważnych dla niej przedmiotów. Co jej wyjdzie z wielkich porządków, jeśli na dodatek zamierza się do nich zabrać, używając słów z gwary wielkopolskiej? Czy odnajdzie to, co się zapodziało? Zapraszam Was na kolejne spotkanie z biblioteczną myszką Marcysią.
La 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 la, la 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 la, pucu pucu, chlastu, chlastu, nie mam rączek jedenastu. A, to wy. Miło was widzieć, moi drodzy. Jestem strasznie zajęta. Gruntownie wysprzątałam moje mieszkanko i tak się rozpędziłam, że zahaczyłam o bibliotekę. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego postanowiłam zająć się sprzątaniem i dlaczego mam w łapce ścierkę. W naszej gwarze ścierka to ściereczka. Wyznam wam prawdę, ale na ucho. Zgubiłam pamiątkową broszkę, którą dostałam od kuzynki Leokadii. Wiem, wiem, wstyd jak nie wiem co. Po naszemu poruta. Leokadii byłoby przykro, gdyby się o tym dowiedziała. Więc bardzo was proszę, nie zdradźcie jej mojego sekretu, jeżeli ją przypadkiem spotkacie. Niestety, zgubiłam też zeszyt z przepisami. I tu dopiero zaczął się prawdziwy dramat, bo był w nim przepis na moją ulubioną potrawę, na którą w Gnieźnie mówi się Eintopf. I nie wiedziałam, czy powinno się użyć trzech marchewek i dwóch pyrek, czy może odwrotnie. Szukałam wszędzie, ale gdzie nie zajrzałam, tam był bajzel, czyli bałagan. Na końcu zapodziałam gdzieś moją świnkę skarbonkę. Przepadły wszystkie moje oszczędności. Wtedy pomyślałam, że czas najwyższy rozprawić się z tym całym bajzlem. Zaczęłam od mycia statków. Nie, nie zostałam marynarzem. W naszej okolicy, kiedy ktoś chce umyć naczynia, często mówi, że zmywa statki. O, proszę, kolejny statek do zmycia. Kuchnia lśniła i wyobraźcie sobie, że znalazł się zeszyt z przepisami. Leżał sobie najspokojniej w świecie pod stosem talerzy. Potem zabrałam się za pokoik. Spociłam się przy tym jak mysz. Najważniejsze jednak jest to, że podczas sprzątania odnalazły się moje zaginione oszczędności. Jak myślicie, gdzie była świnka skarbonka? Nie, nie na podłodze. Ani w szafie, w lodówce, ani w pralce też nie. Leżał sobie w wymborku.
A, nie wiecie, co to wymborek. To, to wiaderko. Mam małe wiaderko pod biurkiem, do którego wrzucam śmieci. Skarbonka widocznie spadła z półki, na której stała i wpadła do mojego wymborka. Mało brakowało, a pieniążki wylądowałyby na śmietniku. No cóż, poruta, ale przyznaję, trochę ze mnie leń, czyli nygus. Od dziś to się jednak zmieni, obiecuję. No, no dobrze, pozostała jeszcze broszka do odnalezienia. To pamiątka rodzinna. Ach, zmęczyłam się. No, no, muszę odpocząć. Gdzieś tutaj była taka mała ryczka, czyli taki mały stołeczek. Na księcia popiela i wszystkie myszy, które go zjadły. Nawet ryczka gdzieś się zapodziała. O, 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 jest, je, jest tutaj. O, oczywiście przykryta papierami, książkami. Ja, ja, jak to w bibliotece. Auć, co to? Coś mi ukuło. Ojej, nie wierzę, zagubiona broszka cały czas tu leżała. Gzuby, pamiętajcie, dbajcie o porządek, bo jak widać bajzel kłuje nie tylko w oczy.